Dzień dobry, witam Państwa na kanale Pytanie o zdrowie. Po drugiej stronie monitora dr Anna Broniecka, dietetyczka z wrocławskiego AWF-u, a ja nazywam się Agata Ałykow i dzisiaj będę pytała o bardzo ważny składnik diety, jakim są kwasy omega-3. No to na początek wyjaśnijmy, czym one są.
Dzień dobry. Kwasy omega-3. Właściwie poza, albo inaczej, zanim powiem, czym są kwasy omega-3, to powiem krótko o tym, czym są w ogóle kwasy tłuszczowe. Kwasy tłuszczowe są składnikiem tłuszczów właściwych, to tak chemicznie. Same kwasy tłuszczowe to są tak naprawdę pewne cegiełki, które nam te tłuszcze budują. I teraz w zależności od tego, z jakim kwasem tłuszczowym będziemy mieć do czynienia w cząsteczce tego tłuszczu właściwego, to mamy do czynienia z produktami spożywczymi zdrowymi albo trochę mniej zdrowymi. Teraz mamy kwasy nasycone, które kojarzą nam się przede wszystkim z produktami odzwierzęcymi, czyli z mięsem, czyli z różnymi przetworami mięsnymi typu kiełbasy, parówki, pasztety. Mamy kwasy nienasycone, które kojarzą nam się przede wszystkim z produktami roślinnymi, ale również powinny nam się kojarzyć z produktami odzwierzęcymi, jakimi są ryby lub owoce morza. I teraz dochodząc do odpowiedzi na pytanie, czym są kwasy omega-3. To jest jedna z rodzin kwasów wielonienasyconych, która charakteryzuje się pewnymi cechami chemicznymi i te cechy chemiczne powodują, że te kwasy mają określoną budowę, a w związku z tym mogą również pełnić konkretne funkcje w naszym organizmie. I kwasy omega-3 to jest jedna z tych rodzin kwasów wielonienasyconych. Mamy jeszcze kwasy omega-6, które również są wielonienasyconymi kwasami. Chemicznie od omegi-3 różnią się położeniem podwójnego wiązania.
Kwasy omega-3, jak sądzę, nie są czymś jednorodnym, jednolitym, ale zapewne dzielą się na jakieś frakcje, podgrupy, gatunki.
To znaczy kwasy omega-3 rzeczywiście występują w produktach spożywczych pod różnymi postaciami. To znaczy w skład tej rodziny kwasów omega-3 wchodzą faktycznie różne kwasy, różne nazwy. My możemy się z nimi spotkać na opakowaniach produktów spożywczych, możemy się spotkać z nazwami tych kwasów w tej takiej przestrzeni medialnej, która zajmuje się tą gałęzią żywieniową i zdrowotną. I rzeczywiście tych kwasów omega-3, takich przedstawicieli tej rodziny kwasów omega-3 mamy kilka, natomiast trzy takie najczęściej przedostające się do opinii publicznej, do takiej wiadomości, To są kwasy DHA i EPA i to są kwasy, które występują w produktach, przede wszystkim produktach odzwierzęcych, czyli w rybach i owocach morza. I mamy kwas alfa-linolenowy, czyli skrót ALA. To jest kwas, który należy właśnie do rodziny kwasów omega-3, ale jest to kwas występujący przede wszystkim w produktach pochodzenia roślinnego, czyli we wszystkich nasionach roślin oleistych, oczywiście w różnej ilości, czyli w siemieniu lnianym, czyli w rzepaku, czyli w innych nasionach, z których tłoczone są oleje, ale również występuje w orzechach.
Skoro kwasy omega-3 są takie istotne dla naszego zdrowia, to czy one mogą też przydawać się w stanach chorobowych, a jeśli tak, to w jakich?
Przede wszystkim wyjdźmy od tego, co kwasy tłuszczowe omega-3 robią w naszym organizmie i to tak naprawdę już będzie odpowiedź na pytanie, czy mogą się przydawać w stanach chorobowych. Jeśli weźmiemy pod uwagę to, że kwasy omega-3 przede wszystkim wchodzą w skład struktur budulcowych naszego organizmu, każdej komórki naszego organizmu, to jest to odpowiedź na pytanie, co się dzieje w momencie, kiedy w naszym organizmie toczy się jakiś proces zapalny, którego konsekwencją jest pewne naruszenie na przykład ciągłości tkanek, błon komórkowych. To rzeczywiście mają takie działanie odbudowujące. Ponadto kwasy nienasycone omega-3 mają działanie przeciwzapalne, na przykład w reumatoidalnym zapaleniu stawów, na przykład w różnego rodzaju chorobach autoimmunologicznych, takich jak choroba Hashimoto. One będą miały swoje takie protekcyjne działanie na organizm. Dodatkowo wspomagają pracę mózgu, wspomagają pracę układu nerwowego, więc we wszystkich chorobach neurodegeneracyjnych, w okresie senioralnym te kwasy z rodziny omega-3, w ogóle kwasy nienasycone, mają istotne znaczenie. Mają bardzo dobry wpływ na skórę, włosy, paznokcie, będąc też poniekąd składnikiem oczywiście budulcowym tych wymienionych struktur. Świetnie wspierają układ sercowo-naczyniowy, więc znowu w przypadku profilaktyki chorób układu sercowo-naczyniowego, ale również w takim żywieniowym wspomaganiu leczenia chorób sercowo-naczyniowych te kwasy omega-3 zdecydowanie są polecane. No i na pewno kwasy omega-3, to już tak właściwie na sam koniec tych głównych ich funkcji, wspierają prawidłowe funkcjonowanie oczu.
Czy my możemy się zorientować, że w naszej diecie tych kwasów z grupy omega-3 jest za mało? Czy organizm może nam dawać jakiś sygnał, czy to po prostu, nie wiem, należałoby się na przykład przebadać w tym kierunku?
Przede wszystkim jeśli spada nam odporność, przede wszystkim jeśli rzeczywiście jesteśmy świadomi tego, w których produktach kwasy omega-3 występują, a my tych produktów nie spożywamy, to możemy domyślić się tego, że na pewno niedobory tych kwasów omega-3 będą występowały. A ponieważ kwas omega-3, podobnie jak witamina D, to jest taki produkt, tak, nie produkt, a składnik pokarmowy, którego brakuje w naszej diecie, bo też jest go mało w produktach spożywczych, to rzeczywiście możemy się spodziewać tego, że jednak w diecie te niedobory będą występowały. Oczywiście można zbadać poziom wysycenia naszego organizmu tymi kwasami omega-3, ale to jest badanie dosyć drogie, jego się raczej nie wykonuje na co dzień, bardziej w badaniach naukowych, żeby rzeczywiście zobaczyć, jak ewentualna suplementacja może wpłynąć na odporność organizmu, na wydolność organizmu, ewentualnie jak może to wpływać na zawodowych sportowców, bo takie badania też są robione. Natomiast myślę, że powinniśmy mieć świadomość tego, że kwasów omega-3 w naszej diecie na pewno brakuje.
Mamy kwasy omega-3 i mamy kwasy omega-6. Istotne jest zachowanie odpowiedniej proporcji między nimi. Jak ona powinna wyglądać?
Proporcja między kwasami omega-3 a omega-6 to jest proporcja 1 do 4. Mniej więcej niektóre dane podają również 1 do 5. Niemniej jednak dzisiaj w naszej diecie ta proporcja wynosi mniej więcej 1 do 20. Co to nam mówi tak naprawdę? Mówi nam to przede wszystkim to, że o ile o kwasach tłuszczowych omega-3, o każdym z tych kwasów tłuszczowych omega-3 możemy powiedzieć, że mają <coughs> działanie przeciwzapalne, że działają świetnie na nasz organizm, protekcyjnie w różnych tych sytuacjach życiowych naszych zdrowotnych, o których powiedziałam, o tyle kwasy omega-3 już nie zawsze będą to dobre działanie miały. Żeby też nie było wątpliwości, kwasy omega-6 są nam bardzo potrzebne. Natomiast właśnie ta proporcja między tymi kwasami jest niezwykle istotna. I dzisiaj tak naprawdę w naszej diecie problemem większym jest niedobór kwasów omega-3 niż to, że ta proporcja jest zachwiana. My mamy za dużo kwasów omega-6, dlatego że my spożywamy dosyć duże ilości żywności przetworzonej, wysoko przetworzonej, która jest przygotowywana na różnego rodzaju olejach, smażona na różnego rodzaju olejach, a te oleje mają kwasy omega-6 właśnie, w związku z tym stąd zaburzenie tej proporcji. Dlatego ważne jest to, żebyśmy dokładali do swojej diety kwasy omega-3, a starali się eliminować tą nadwyżkę kwasów omega-6. Wtedy tej proporcji 1 do 4 będzie po prostu bliżej, nam bliżej do tego, żeby ją zachować.
Czyli co, my siłą rzeczy częściej jemy coś, co zawiera kwas omega-6 niż kwas omega-3?
Tak, zdecydowanie tak, dlatego że kwasy omega-6 występują głównie w olejach, występują również w orzechach, ale w olejach, które my spożywamy na co dzień, których używamy do różnego rodzaju obróbek termicznych, które są używane również w gastronomii tak naprawdę jako medium grzewcze czy grzejne. I w związku z tym no jest dużo większa szansa na to, że spożyjemy więcej kwasów omega-6 niż omega-3.
W czym szukać kwasów omega-3?
Przede wszystkim w rybach i w owocach morza. To są te kwasy DHA i EPA, które dla nas z punktu widzenia pewnej konwersji w przewodzie pokarmowym, one są dostarczane w takiej postaci, jaka nam jest potrzebna. Oczywiście kwasy z rodziny omega-3, te, które występują w produktach pochodzenia roślinnego, czyli ten kwas ALA między innymi, o którym powiedziałam, to jest oczywiście świetne źródło, siemię lniane, olej lniany, olej rzepakowy, chociaż tutaj oczywiście wszystkie inne oleje orzechowe na przykład, czy olej z pestek dyni, jak najbardziej też możemy znaleźć te kwasy omega-3, ale to będzie przede wszystkim ten kwas alfa-linolenowy. I teraz problem jest taki, że konwersja kwasu alfa-linolenowego do tych kwasów EPA i DHA w naszym organizmie jest bardzo mocno ograniczona. Różne badania, różne informacje podają, że jest to konwersja rzędu maksymalnie 4%, więc tak naprawdę osoby, które na przykład są na dietach wegańskich lub wegetariańskich, nie są w stanie dostarczyć takiej ilości kwasów EPA i DHA, jakiej potrzebuje nasz organizm.
Czemu?
W związku z tym dla nich szczególnie zalecana jest suplementacja.
No właśnie, a jeżeli zapytam o te oleje, bo my często unikamy oleju, bo wyobrażamy sobie, że jak będziemy go spożywać, na przykład do sałatki, no to natychmiast przytyjemy. Jak myśleć o tej sytuacji?
To znaczy tak, przede wszystkim musimy zdawać sobie sprawę z tego, że olej to jest 100% tłuszczu. W związku z tym 100 gramów oleju, jakiegokolwiek oleju, to będzie 900 kilokalorii. I to jest, myślę, że to przede wszystkim działa na wyobraźnię. Działa również na wyobraźnię to, że dodajemy do sałatki łyżkę czy dwie oleju, czy trzy i nagle okazuje się, że my zwiększamy wartość energetyczną tej sałatki o nawet 250-300 kilokalorii, dodając te trzy łyżki na przykład, tak? Więc to działa na wyobraźnię. Tylko pamiętajmy przede wszystkim o tym, jaki jest z jakością tego tłuszczu, bo już tutaj o tłuszczu mówmy tak ogólnie, tak? Lepiej jest, żebyśmy dostarczyli tłuszczu w postaci tych nienasyconych kwasów tłuszczowych, w postaci tego dodatku do sałatki właśnie, niż żebyśmy zjedli jakiś kawałek mięsa, tłustego mięsa, który będzie miał w większości tak naprawdę niemal, nie chcę powiedzieć w 100%, ale w dużej mierze kwasy nasycone, które tak naprawdę poza wartością energetyczną no nie do końca wniosą do organizmu te wszystkie funkcje, o których powiedziałam, czyli funkcje budulcowe, odpornościowe, działające dobrze na układ krwionośny, mające działanie przeciwzapalne. To jest jakby dużo pracy oczywiście i duża świadomość tego, które produkty tłuszczowe powinniśmy wybierać. Ale to się w perspektywie czasu rzeczywiście opłaci. Kiedy popracujemy nad nawykami żywieniowymi przez kilka tygodni, to później tak naprawdę ten nawyk powtarzany często, on nam wejdzie w krew. Będziemy wiedzieli, że lepiej jest wybierać produkty rybne, na przykład ryby, albo żeby wybierać produkty właśnie olejowe, żeby dostarczać tych kwasów nienasyconych kosztem jakiejś porcji bardzo tłustego mięsa.
Załóżmy, że nie jadamy w ogóle żadnego mięsa, nic odzwierzęcego. No niespecjalnie nam smakują też oleje. Czy po ten kwas omega-3 możemy sięgać jedząc coś innego?
Jest jeszcze produkt, który jest jeszcze mało popularny, ale myślę, że on będzie zyskiwał na popularności, to jest olej z mikroalg. I to jest olej, który zawiera kwasy EPA i DHA. To jest jedyny wyjątek wśród tej roślinnej części naszego świata. On rzeczywiście te kwasy EPA i DHA zawiera. I to może być pewien rodzaj suplementacji dla właśnie osób, które są na dietach bez produktów zwierzęcych. Natomiast w takim przypadku tak naprawdę, jeśli nie ten olej z mikroalg, no to wtedy jedynie suplementacja i znowu, żeby nie wprowadzać produktów pochodzenia zwierzęcego, to trzeba znaleźć taki suplement, który ten olej z mikroalg właśnie jest, nie wiem, zakapsułkowany na przykład i wtedy te kwasy w takiej postaci spożywać. Oczywiście jest grupa produktów, które te kwasy omega-3 i omega-6 zawierają, natomiast to są takie ilości, które musielibyśmy spożywać, żeby pokryć zapotrzebowanie, że bardzo mocno zwiększylibyśmy wartość energetyczną diety, nie do końca dostarczając rzeczywiście takiej ilości kwasów omega-3 czy omega-6, jakich potrzebujemy, i to są orzechy. Orzechy, które są świetną przekąską. Każdy rodzaj orzechów tak naprawdę ma pewne zawartości kwasów różne, kwasów i omega-3, i omega-6, ale tutaj skupmy się rzeczywiście na omedze 3. No, takim najlepszym produktem w kontekście tych kwasów omega-3 są oczywiście orzechy włoskie. Natomiast pamiętajmy o tym, że są to produkty wysokokaloryczne, więc o ile garść...
Ale nie musimy zjeść tego dużo, prawda? Nie musimy zjeść tego dużo.
Nie musimy zjeść tego dużo, oczywiście, że nie, natomiast dobrym rozwiązaniem i dobrym nawykiem jest spożywanie garści orzechów każdego dnia, ale rzeczywiście garści, a nie jakiejś większej ilości, nie na przykład całej paczki, chociaż to oczywiście się zdarza, bo orzechy są takim też produktem, który może należeć do produktów rekreacyjnych. One mają dosyć słodki posmak, w związku z tym one też towarzysko spełniają swoje zadanie.
Przyjemnie chrupią.
Dokładnie, więc rzeczywiście możemy się czasem zapomnieć. Faktycznie zwracajmy uwagę na to, że orzechy poza swoimi korzyściami, tymi bardzo, bardzo takimi ważnymi dla nas, czyli właśnie zawartością kwasów omega-3, to są też wysokoenergetyczne, w związku z tym one będą, nam się wydaje, że a właściwie co to jest garść czy dwie orzechów? No właśnie jest, bo ona rzeczywiście zwiększa wartość energetyczną całego takiego całodniowego jadłospisu.
Poleciłabyś jakiś produkt dostępny w aptece, który uzupełnia kwasy omega-3?
Jeśli chodzi o produkty, to ja myślę, że każdy, przede wszystkim musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcemy, żeby to był produkt płynny, czy żeby to był produkt w kapsułkach, co żeby było w środku, czy żeby to był tran, czyli produkt odzwierzęcy, czy żeby to był właśnie ten olej z alg czy z mikroalg. I wtedy jakby dopiero jak sobie odpowiemy na te pytania, to szukamy konkretnego produktu. Dzisiaj tak naprawdę mamy produktów bardzo dużo, takich, które możemy wybrać zarówno w kapsułkach, jak i w płynie właśnie w postaci tranu. Dobrze jest, żeby były to produkty firm. Tak naprawdę wiemy, że ten rynek suplementów diety jest rynkiem no, dosyć niebezpiecznym i gdzieś tam niezaopiekowanym prawnie przede wszystkim, więc dobrze by było, gdybyśmy szukali takich produktów, których producenci są również producentami leków, jeśli to się udaje, bo wtedy wiemy, czy mamy większą pewność, że ta czystość mikrobiologiczna takiego produktu jest po prostu dużo, dużo lepsza.
Ta dieta, o której wspominasz, zawierająca dużo kwasów omega-3, ona mi się kojarzy, może przez obecność ryb, z dietą praktykowaną na przykład w Japonii. To jest dobry kierunek, w którym powinniśmy podążać.
No, biorąc pod uwagę to, że Japończycy są rzeczywiście narodem długowiecznym, to faktycznie coś w tym jest.
Problemem niestety znaczy ta dieta oczywiście z dużą zawartością kwasów omega-3 w postaci spożywania ryb jest jak najbardziej dobrym kierunkiem. Bardzo powiedziałabym mającym korzyści nie tylko w kontekście spożycia kwasów omega-3, ale pamiętajmy oczywiście o tym, że ryby to też jest bardzo dobre źródło pełnowartościowego białka, więc pod tym kątem chociażby też te ryby są w porządku. Natomiast no, trzeba pamiętać o tym, że różne jest nasze podejście do jedzenia ryb. Jednym nie smakuje, dla drugich jednak ryby są produktem dosyć drogim. Po trzecie, my gdzieś mamy w głowie, że te ryby to nie do końca jest produkt dobrej i wysokiej jakości, więc tych czynników, które powodują, że my tych ryb spożywamy mało, jest naprawdę sporo. W związku z tym, jeśli mamy przekonanie, że do ryb się nie przekonamy, to być może lepiej jest od razu przemyśleć formę suplementacji.
A z takich diet, które są popularne w Europie, dietą z wysoką zawartością, czy preferującą wysoką zawartość kwasów omega-3, co by było?
No jest na przykład dieta dr Budwig. To jest dieta, która jest stosowana, czy inaczej, ona powstała przede wszystkim z myślą o pacjentach nowotworowych, bo wiemy, że kwasy omega-3 są to też te kwasy, które rzeczywiście ten stan zapalny powiedzmy zmniejszają, niwelują i tak dalej. Dieta dr Budwig opiera się oczywiście na takich racjonalnych zasadach żywienia, ale jej takim centralnym punktem jest punkt dotyczący spożywania tak zwanej pasty budwigowej. Ta pasta to jest połączenie twarogu, chudego twarogu właśnie z tym olejem lnianym. I takie połączenia tak naprawdę, myślę, że ktoś, kto gdzieś tam nas już obserwuje trochę, będzie wiedział, tłuszcz i białko, czy też te połączenia białkowo-lipidowe, to jest nic innego jak właśnie nasza błona komórkowa. A w związku z tym taka pasta ma szansę, zupełnie obrazowo to przedstawiając, wzmocnić nasze komórki, jakby wbudować się po prostu w tą błonę komórkową naszą i je odżywić, odbudować. Taka pasta ma swoje oczywiście swoje proporcje, te informacje można bez problemu znaleźć w internecie. Pamiętajmy tylko o tym, że ten olej lniany musi być olejem z tej odmiany wysokolinolenowej, ona musi być produktem, ten olej lniany musi być produktem świeżo tłoczonym, nie przekraczającym terminu przydatności do spożycia, bo on się wtedy robi gorzki i już nie ma tych właściwości. Jest też po prostu dla nas nie tylko niesmaczny, ale również potencjalnie szkodliwy.
Załóżmy, że przestawiamy się na taką dietę z dużą zawartością kwasów omega-3. Szybko odczujemy różnicę?
Jest szansa. Jest szansa przede wszystkim w kontekście naszej sprawności umysłowej, kojarzenia faktów, skupienia uwagi, takiej ogólnej pobudliwości, takiego szybkiego kojarzenia faktów. Dodatkowo rzeczywiście, jeśli borykaliśmy się z jakimś stanem zapalnym, który był być może bliżej nieokreślony, bo czujemy, że coś się dzieje, ale jeszcze do końca nie wiemy, o co chodzi, to najprawdopodobniej rzeczywiście te kwasy omega-3 zadziałają tak, jak powinny, czyli tak kolokwialnie mówiąc, ogarną nam ten stan zapalny, trochę go otulą i zablokują rozwój. Więc jest oczywiście duża, duża szansa. Natomiast w przypadku każdego innego schorzenia to odczuwanie poprawy na pewno będzie inne, pewnie rozłożone w czasie, wszystko kwestia indywidualna.
To w takim razie polecamy Państwu zwrócić uwagę na przyswajanie i pobieranie kwasu omega-3 z jedzeniem, bo to zwykle jest najzdrowiej. No i oczywiście polecamy się też z kanałem Pytanie o zdrowie. Do zobaczenia i dziękuję za dzisiaj.
Do zobaczenia.